O chu... Siema wszystkim, z tej strony Czerni, a dzisiaj, moi drodzy, tak jak widzicie, jesteśmy w Rawie Mazowieckiej. Na spocie część z was pewnie poznaje tą miejscówkę. Mogę powiedzieć tak, że nie zaczyna się zbyt fajnie, ponieważ, no, jakby nie patrzeć, dwóch naszych ziomków, czyli pan Jakub Cwajda oraz Pinky Brab Boy, już zaliczyło glebę i to takie soczyste, bo aż rozwalili pokrywy. Także no, nieciekawie, a już widzę, że jedzie ktoś tutaj. Ło. Także generalnie no słabo, słabo, bo dwa motorki są już rozwalone, jest dopiero godzina 16. Ale miejmy nadzieję, że do jutra się uda tutaj naprawić. I co? Zobaczymy, może coś się jeszcze uda ponagrywać. Ja spróbuję coś na GoPro. Lecimy do ekipy. Facet, no słabo, co?
No słabo, no, ale zdarza się, no co. I wszystko było w porządku, póki asfalt nie zderzył się z tym stelażem.
A, i cię podcięło, podcięło.
Tak, po prostu i wtedy tylnie koło się uniosło i...
No ja teraz macie urywek, jak to się stało, ale ja generalnie się przestraszyłem, jak ty leżałeś, bo kurde, ja ale podlatuję dronem, bo to generalnie było gdzieś mniej więcej tam, no to z 500 metrów stąd.
No. No tak.
Ja patrzę, on leży, nie wstaje, mówię, oho, to już <laughs> kaplica.
Nie, no musiałem sobie po prostu chwilę odczekać, bo uderzenie w kolano, jak się przewracałem, to prawdopodobnie ta strona kierownicy uderzyła mi w kolano. To zresztą widać, że mam wbitą kierownicę, jakby w kolano poderwała mi skórę.
No, no, no.
Muszę sobie poleżeć, nie?
Ale motorek dostał pod Boysen, proszę bardzo.
Ale to stary, no w sumie najdroższe graty każdy dostał, nie?
No, kurde, tutaj przecieka, felga gdzie?
Bo nawet felga z przodu dostanie, już widziałeś.
W którym miejscu?
Felga? A zobacz, tutaj takie.
Ojejaj.
Dziewczoneczka!
Niedobrze, tutaj proszę bardzo, FMF. A.
W ogóle pierwszy m***ny wydech w życiu. Także, no, nigdy nie rozjebałem.
Serio? Kurwa, no.
A szczerze powiedziawszy, zapomniałem, jak to jest się ***ać. Dawno tego nie było u mnie, nie?
No, <laughs> ja, dlatego ja wolę, wiecie co, nie przycierać. Najpewniej. Znaczy spoko są, ale ja już raz się połamałem, raz się wywaliłem w tym sezonie, także podziękuję. Facet.
Nie tak z bliska, bo się stresuję.
<laughs> Oczywiście Motokot też jest z nami. Zobaczymy, co pokaże. Ten to jest świr.
Tak dźwięk to jest tak wkurwiający dźwięk, że jest tak wkurwiający dźwięk, że chyba tak wkurwia ten dźwięk, że nie mogę.
<laughs> Hejter, hejter.
Ciasno i na wyjściu.
I wake up, flex, I'm down now, check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. I wake up, flex, I'm down now, check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. 9 out of 10 roll through my hands, I'm by my lonely. Turn to a savage, now my baby wants to hold me. I love my fans, don't need no friends, I got my homies. Thought I could trust you, I find out you tried to zone me. I'm number one up on that court, I'm Nick McGrady. The first one in, the last one out, can't call me lazy. Put in my hours, send the invoice, and they pay me. I need 6 rings like MJ and Tom Brady. I wake up, flex.
No i co, jemu kapie olej i debil poszedł jeździć motorem, tak?
Zobacz, co on tu zrobił, typie. Zobacz, te wszystkie ślady to czyje myślisz, co? <laughs>
Wyjaśniłbym go, kurwa.
Komu?
No, poszedł!
Wczuł się w twój motor, wczuł się w twój motor.
Ema.
Ja ty się wczułeś w M3, co?
Jak ten gość, co robi te recenzje tych aut, kurde, ten war.
Przemoznawca.
Czemu zawsze? I kurwa, mamy tutaj 19, a 20, nie, 19, takie ładne, błyszczące, srebrne, kurwa, te dokładki.
<laughs> Bo jaka jest taka, że to chuj.
Dokładki, kurwa, takie, że wiesz, 500 koni więcej.
Jakby Mati przyjechał, kto by większy dym zrobił? <laughs>
<laughs>
Ja już tam odpowiedź.
Ale tutaj o. Nawet nie widać. Panie.
Nie ma nic, facet.
Dokonujesz naprawy w tym momencie, tak jest? Uda się, myślisz? W którym miejscu to o kurde.
Wiesz co, no wszystko zależy od tego, w jakim stopniu mi to sklei, nie?
A to masz tego zimnego spaw?
Słuchaj, człowieku, ja miałem dziurę centymetrową, taki otworek miałem.
Także widzicie. A tutaj drugi Gruzimus jest robiony.
Tak, dokładnie.
Ale twój nie przeszło na wylot, czy trochę przeszło ten...
No nie przeszło na wylot i zastanawiam się w ogóle, czy jest sens to ściągać, bo i tak nic, nie dam rady wcisnąć tego wypełniacza na tyle, żeby przebiło się na wylot. Rozumiesz, o co chodzi, prawda?
Jak jest. Jak jest.
No pizzę na pewno będziemy czekać dłużej niż na zapiekanek.
Dzień dobry, proszę Państwa. Jesteśmy już na bazie.
Na co?
Motorki trzeba zgruzować. I co? I dalej ogień! Czyli wszystko jest pod kontrolą.
Dobrze, że okleiny jeszcze nie miałeś, to nie było co zedrzeć.
Adam Czołek tutaj.
Właśnie zastanawiam się, czy dzisiaj wydechu jeszcze sobie nie naprawię.
Będziesz go łatował?
Tak.
Karbonem?
Normalnie od środka zrobię warstwę karbonu, potem tutaj się...
No.
O.
Pinky Brabboy, żyjesz?
Cyk.
Ja u Czerniego oglądam.
Papa, o kurwa! Ja pierdolę. Damn.
Bo to motocykl japoński samochód, chyba nic nie widać. Ja bym kurwa po nim przejechał, gdybym kurwa nie od...
Dobra, drugi raz dzisiaj, facet. Facet. Nawet moto, kurwa, jak ty zadrukowałeś, ty.
Nic mnie nie boli.
Moi drodzy, motor został złożony jakąś godzinę temu. Proszę bardzo, uszkodzenia. Przyciera z przodu, błotnik. O, leży, kurwa, tutaj dobrze.
Jednak chyba Karolka poprosimy o te nowe plastiki, co?
Oj tak. Dobrze, że nie zakładałeś znowu nowych manetek, ale stelaż nie wytrzymał takiego uderzenia, kurwa.
No, to już było dla niego za dużo. Ale poniekąd wydech nie dostał kolejnych obrażeń.
No wydech nie dostał. Nie masz handbrake'a, to się kurwa tak nie odpala takiej
Spoko,
Właśnie się tak robi!
prędkości.
tu mało co, tu mam kawałek oponki tylko na jazzie.
Co tu sądzisz o tym?
Sądzę, że Pinky Brabo jest na łeb, kurwa, jest teraz cały pozdzierany, bo kurwa nie potrafi normalnie jeździć.
Tak, tak. No, drugi raz dzisiaj.
Musi się pierdolić na czołówę, pod górkę, pod samochód.
Takiej statystyki jeszcze nie było. Oj tak. Oj tak.
Głupi to głupi.
To się, moi drodzy, źle skończy. O kur... A gumę spalisz trochę w wodzie? Dawaj, batera!
Dzielnicowy zawsze spoko.
Tu dzielnicowy?
Najlepsza waluta.
Tak o.